Witają Państwa bardzo serdecznie, Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych. Może więc zobaczymy jakieś nowe twarze albo nowe pomysły na ustawienie zespołów.
Dzisiaj reprezentacja Turcji gra przeciwko reprezentacji Walii. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Złapał piłkę bramkarz. Çalhanoğlu. Taylor. Gareth Bale. Joe Allen. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Okay Yokuslu. Topal. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Mogą teraz skarb. Za linię obrony bardzo sprytnie. Bale. Piłka w pole karne do Bale'a. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Ale, ale... Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Okay Yokuslu. Çalhanoğlu. Ach, szkoda, strata. Sam Vokes. Gareth Bale. Okazja na dośrodkowanie. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Topal. Turcy atakują. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. No strzela! Czy będzie prowadzenie? Tak, jest upragnione prowadzenie. Wspaniale to zrobił.
Nie ma co się dziwić euforii kibiców. To naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu. Spójrzmy na powtórkę.
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Joe Allen.
Przejęli piłkę, popatrzmy. Joe Allen. Sam Vokes. W ostatniej chwili przejęli. Sam Vokes. Ramsey. Oddaje strzał. No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry.
Ależ pech, proszę państwa, jak nie bramkarz, to aluminium. Gdyby to wpadło, mielibyśmy remis.
Unders. Szansa na oddanie strzału. Obra... Zupełnie niecelnie, ale szkoda tej okazji.
Lekkie, plasowane uderzenie, ale potwornie niecelnie. Piłka nieczysto trafiona. Innego wytłumaczenia tu nie widzę.
Çalhanoğlu. Tosun. No, z tego miejsca można strzelać. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Chyba będzie wrzucał. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Wszedł teraz w pole karne. Tosun! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Ramsey. Można powiedzieć, że to ciekawe. Zaczynamy drugą połowę. Unders. Turcja w natarciu. Spójrzmy, co z tego wyniknie. Tosun! Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Chester.
Kibice pokazują, co myślą o tej decyzji sędziego, jak dla nich ewidentny karny.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Ramsey. Sam Vokes. Joe Allen. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No i przejęli w ostatniej chwili. Gareth Bale. Cenk Tosun. Çalhanoğlu. Ach, nie ma, nie ma bramki. Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał, brawo za tę interwencję.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. Gareth Bale. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Cenk Tosun. Oddalają grę od strefy obronnej. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Ledley. Joe Allen. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Dobre, dalekie wybicie. No i kolejne jego dobre podanie. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Uderzenie. I mamy rzut rożny dla Turcji. Piłka dośrodkowana z rogu. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Dobrze, do przodu. Zdążył w ostatniej chwili.
No, przejął, ale nie opanował piłki. Dalekie wybicie przez bramkarza. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
No, udało się przejąć. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice ze wszystkich sił wspierają swój zespół. Może jeszcze zachęcą swoich ulubieńców do podkręcenia tempa i zmiany wyniku.
Çalhanoğlu. Do końca regulaminowego czasu gry pozostało sto osiemdziesiąt sekund. W ostatniej chwili przejęli. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Uderzenie w stronę bramki. Dzisiejszy mecz towarzyski.